Dobry wieczór, 21 grudzień 2023. Na pierwszym planie tutaj Tadeusz Klein. Nie lubi, jak Teo się do niego mówi <laughs> od jakiegoś czasu.
Witamy.
I tu Reinhard Muhl. Powiem tak, że żeśmy sporo czekali na te gołębie, <laughs> bo jest duże zainteresowanie gołębiami od Reinharda, jak co roku zresztą.
I wreszcie żeście się doczekali.
Ale do tej pory tutaj przez różne takie sprawy i zdrowotne te gołębie nie mogły dojechać, ale
Otóż to. Ja byłem znowu winny.
gołębie są.
Mamy parę...
Na początku od razu zaznaczymy, że nie będzie was jak co roku na wystawie ogólnopolskiej w styczniu, nie?
Nigdzie, nigdzie, ani w Niemczech, ani w Polsce.
Nie będzie. I dlatego przywieźli tutaj około 60 gołębi, tak?
Tak.
Około 60 gołębi na sprzedaż.
I
Część będzie wystawiona na aukcję, część gołębi będzie można nabyć bezpośrednio tutaj za moim pośrednictwem, nie?
tak.
No, niektórzy nie chcą licytować, można sobie te gołębie nabyć. Tutaj żeśmy wybrali z koszy, z tych gołębi tutaj przykładowe gołębie, bo też są gołębie tutaj właśnie, bo Reinhard mocno ogranicza hodowlę, bardzo mocno można powiedzieć,
Parę takich, parę asów. Bardzo mocno zmienia, dlatego że parę,
że nawet tutaj mi, <laughs> chyba jedną starszą też sobie tutaj zatrzyma, bo on nic nie wyciągał po tych gołębiach, a perfekcyjne gołębie, zwłaszcza te stare, dorosłe są, nie?
no to jak miał wyciągnąć, jak on w zeszłym roku je pokupował.
Mhm.
A teraz, że zmniejsza hodowlę, dlatego one są teraz u ciebie tutaj w Polsce, nie?
Mhm. Mhm.
Bo tak w ogóle by nie były.
I tutaj żeśmy wyjęli przykładowe gołębie, z jakich tutaj są na sprzedaż, będą na aukcji na giełdagołębi.pl Krzysztofa Kłosa.
To ja...
No i bezpośrednio można numer do mnie dzwonić 601 68 63 44. Zresztą Teo, też powiedz swój numer telefonu, pamiętasz?
No to przecież znasz mój numer.
No tam ten będzie na aukcji, ale jak chcesz to dodatkowe informacje, to od ciebie też da.
Zaraz ci pokażę. No.
Można, jak ktoś zna niemiecki, na rodowodzie jest do Reinharda numer, może sobie dzwonić, nie?
O, a tu jest mój numer.
O. No.
Na WhatsAppie
Także Reinhard, tutaj są gołębie z tych starych twoich linii, które zawsze miałeś, Gaby Van den Abele, z DiCaprio są, z Van Dijk'a zresztą Dirk nie żyje już, nie?
Leo Heremans, Rypa.
Była wyprzedaż tej hodowli. Są gołębie teraz nowe, tu mi pokazywałeś hodowca Józef Huber, tak?
Tak.
Wychował olimpijczyka po gołębiach właśnie od Reinharda.
Po jego oryginałach.
Może pokażesz na telefonie albo coś, nie? Tego gołąbka.
No.
Auf
Zresztą będą...
Poczekaj, najpierw tutaj mamy bardzo ładnego samca na przykład.
najpierw, no, teraz Wybrałeś gołębia.
Heremans Rypa.
No, masz gołębie od, trzeba powiedzieć, od Heinza Bidacza też dużo.
Rypera? Tak.
Nowe gołębie to są Leidemann, nie?
Tak. To są te najdroższe.
Leidemann, Rudy Van Red, bo tu są szymle właśnie białe, to Marcel Wouters tam chyba jest gołąb,
Tak samo. Tak jak zawsze, które latają i konkursy latają.
które się sprawdzają w Polsce.
Tu na przykład ci mogę... Poczekaj.
No nie, no ja się zbliżę. Tu jest gołąb z Leo Heremansa właśnie. Numer 676, fajne pochodzenie.
Bardzo fajne pochodzenie. Tu jest nawet ta, po czwórce, nie?
U mnie z tej 426 ten gołąb miał 5 razy pierwszy konkurs, super leci tu gołąb. Gołębie lecą z tych właśnie starej linii gołębi.
O. Tu masz nawet tą samicę czwórkę, nie?
U Wolfganga, nie? Taka z Wonderaskę jeszcze pochodzi.
No. Rypa.
Czyli Reinhard wraca, bo na stare gołębie nie chce lotować w ogóle?
Nie, nie będzie, tylko młodymi.
Tylko młodymi. Mhm. Także ogranica mocno tę hodowlę i...
No ja też skończyłem lotować.
No, ty ze względów zdrowotnych głównie, nie?
Tak.
Ale na młode będziesz lotował, czy też nie?
Nie, też nie.
Też nie. Także tutaj prezentujemy tego gołębia.
Tylko u Sebastiana na wspólnym gołębniku.
<laughs> Piękne skrzydło. Rancha może w tamtą stronę to skrzydełko? Tak, o.
Vielleicht kannst du so zeigen.
Plecy.
Wie?
So zu mir.
Jeszcze się ode mnie nie nauczył. <laughs> Widać, że...
Ja, genau.
O, tak. O, to jest dobrze. O, takie plecy. No, gołąb. Wiadomo, to są gołębie, wszystko tu, te w ogóle gołębie młode, to są wszystko zimbredowane gołębie, jak zwykle, nie?
Tak, tak, tak.
To trzeba brać na to też poprawkę.
A w ogóle te Heremansy, co on teraz ma, on wraca do tej bazy z powrotem.
No. No, bo właśnie ten Józef Huber miał,
Od niego kupił 2000, der Józef, wann hatte die?
kupił.
2022.
I mamy filmik taki, może go dołączymy tutaj, nie?
2000, 2022.
Jak był z tym gołębiem właśnie, który tam w Niemczech był najlepszy jako młody, u Leo Heremansa i pokazywał Leo Heremansowi, no Ipa Hemstra z Holandii, i pokazywał tego gołębia, ale nie mówiąc, jakie on ma wyniki, nie?
Tak. No, ale to był IPA, nie? Hemstra tam. No nie.
I Leo Heremans powiedział, że i nazwał go tak, bo nazwa jest New Jan, nie?
I tak jak Jan. No.
New Jan.
<laughs> New Jan, no. Także dzięki, a ten hodowca dzięki gołębiom właśnie od tutaj Reinharda, nie? Z tej starej linii jego Leo Heremansa.
No. Z tej samej linii 2022 kupił.
Jak 22 nie.
No, 22.
Ale te starsze to wcześniej kupował, nie? Rozpłodowe.
Der Józef, wann hat er die gekauft?
A, to Reinhard kupił teraz z powrotem jakby od tego Józefa, nie?
No, nie, nie, nie.
2013 hat er die gekauft. Bei mir die Alten, die Eltern dazu. Also die.
Józef tych rodziców kupił W 2013 roku.
No,
Ja, der hatte die
A Rainer teraz od niego odkupuje.
mówię, bo tu się lata nie... On z powrotem odkupuje.
Ja,
Und du kaufst sie jetzt zurück.
<laughs> No.
ja, wir tauschen, wir tauschen.
No, wracają z powrotem do Reinharda.
O, to znaczy oni wymieniają się.
Wymieniają sobie, no. No już teraz taki jest poziom hodowli, nie?
Ja też.
Mhm.
Bo ja je teraz też mam.
Tak, także tu już teraz nawet tych starych gołębi, mówię, z tych nowych to Leidemany są, nie?
Tak.
Także Reinhard, możesz włożyć już tego gołębia następnego, tutaj zaprezentujemy.
Den können wir schon mal hinlegen. Warte mal, jetzt.
Bindert.
O, Heinz Bindacz.
Teraz na topie to są Heinz Bindacz teraz.
Powiem wam teraz taki przypadek był w Dortmundzie, poszły po Heinz Bindacz po 3000 euro.
Mhm.
A w ogóle u Heinza nie możesz kupić, nie?
Już po tym 0,43 to chyba nie ma go jeszcze, czy nie, tego gołębia?
Nie.
Tego 0,43 ma?
Nie, on ten 43 hatte nicht mehr, der
Nein, nein.
Nie ma.
befruchtet doch nicht mehr.
Der 399 ist jetzt ein Sohn und das ist der
Mhm.
Mhm.
Spitzenvogel bei ihm.
A tu jest ten jego, zobacz, syn tego 43.
Mhm. Co najlepiej chodzą,
3, 3.
Tak, tak.
latają, no.
Hm.
Mhm. I z powrotem jakby wrócił na Leo Heremansa.
No.
Mhm. Mhm.
No tam jest przeważnie wszystko Hermans.
Mhm. A, czyli to jest 100% od Heinza.
Olimpiada, tak.
Mhm. Też to jest samiec czy samica, Weibchen?
Samica.
One Vogel?
Samica.
Samica.
Samica, też piękne skrzydło. No dobrze. Następnego gołębia, o, plecy. Trochę są, bo żeście dopiero przyjechali, w tych koszach były od wczoraj praktycznie, nie?
No, od wczoraj.
No jeszcze te kosze, ja mówię, ja kratek używam, oni tu takie tam wiory czy coś, nie, to zawsze te gołębie się i wybrudzą, nie?
Od wczoraj. Tak.
Ale są w świetnej kondycji, są przede wszystkim gołębie zaszczepione, tak?
Teraz tak, zaszczepione, przygotowane do wszystkiego.
Zaszczepione, są odrobaczone, nie?
Tak.
Także wszystkie kuracje przeszły.
Tak. Teraz mamy tutaj
Ewentualnie na salmonellę można zaszczepić, nie?
na salmonellę no, można zaszczepić.
Reinhard powiedział, nie? To można sobie... A na salmonellę to z tego co wiem, to radzą tak miesiąc przed sezonem lęgowym szczepić, nie?
No, to różnie robią.
Najlepsza pora chyba na szczepienie na samą salmonellę.
Teraz mamy tutaj po 520 od Günta Prange.
Po 520 i to też chyba samica, Weibchen?
Vogel.
Samiec.
Samica.
Samiec. No właśnie, te gołębie z tych Prange, nie?
No, ale jak
To takie małe główki mają i nieraz bierzemy je jako samice. Ale to mówi, że to jest samiec.
ale one się na Mazurach bardzo dobrze sprawdzają.
Wiem, że z Opolszczyzny tam też sporo hodowców chwali te gołębie.
Też.
O.
Bo ja wiem,
Ja wiem, że one idealnie leżą, te gołębie, idealne plecy.
zresztą wiesz o tym, ten kolega tam u ciebie odbierał je.
Perfekcyjne gołąbki. Mhm. No, no. Dużo sobie chwali właśnie te gołębie, też się dzwoni, może przy okazji tutaj wtrącimy ten wątek, czy będą dostępne te pakiety na młode po 600 euro.
Tak.
Się spytaj może Reinharda.
Die, wenn jemand 10 Stück nimmt,
Bo spytają też o to, nie?
Für die Reise.
ja, haben wir noch immer, ne?
Na, wie sich. Ja, machen wir nochmal.
Będą.
Tak samo jak będzie, do mnie trzeba się zgłosić
Mhm.
Także w tym roku, znaczy w sezonie 2024 też można nabyć te pakiety.
Zobacz, łapa. Tak, jak ktoś weźmie 10, nie?
No to zawsze ma tam, no, także nieraz nie warto kupować rozpłodowych, <laughs> a bezpośrednio do lotu takie gołębie.
Po 60. Teraz mamy tutaj, no bo zobacz, po tych gołębiach jak dobrze latają u kolegów.
Też fajnie tu latały.
Tak jak tu mamy na przykład teraz Luki 848, Rusza Blond.
Aha, czyli gołębia RAF Szablon, najbardziej popularny na południu Polski z kolei.
Widać?
Mhm. To jest tutaj syn The RAF Szablon, nie?
Odporne gołębie. Tak.
Ten bezpośrednio po tym 848 tutaj miał, nie?
No.
Dziecko. To już u niego wychowane po nim.
Są odporne gołębie.
One pasują właśnie do krzyżówek, do gołębi z Leo Heremansa, nie? O, jaka piękna samiczka.
Tak. Bardzo dobrze.
Ja, ja, ja.
Bo Heremans są szybkie gołębie, a one są uparte i odporne.
Mhm. Ja myślę, że tu większość z tych gołębi to nawet się sprzeda bezpośrednio tutaj z domu.
Tylko kończą się też pomału, nie?
Mhm. No już też mało co ich ma, nie?
Tak.
Zeig mal nicht. Warte.
A, Ipe.
Mhm. Mhm.
Gebrüder Brande.
Leider. Leidemann.
Van den Breide Leidemann, nie?
Leidemann, ja.
Leidemann.
Leidemanny.
No, ale te właśnie te linie tych Grizzly, czy jak to tam, to są od Van den Brande gołębie,
To no.
Mhm.
nie?
Tak.
Tak naprawdę, nie?
Tak, tak.
Mhm.
To teraz chyba najdroższe na świecie gołębie są, nie?
Ale
Te.
no, na pipa one chodzą po 100 tysięcy, 20 tysięcy.
Zeig mal Abstand. Zeig mal Abstand.
Mhm.
A w Niemczech na Brieftaube.
Teraz widziałem 60 tysięcy nawet euro, nie?
Tak, tak.
Gebre van den Brande,
Teraz był w Dortmund, powiem ci.
Gebre Leidemann. To Ipak kupił, tak? Te gołębie.
Tak, tak, tak.
A właśnie tutaj Reichard od Ipy kupił.
Bezpośrednio.
Ja.
To jest samiec, samica?
Samiec.
Samiec.
Jaki ten... A, numer pokazywałem tego gołębia?
1096.
Mhm. Chyba samiec, no samiec. Mhm. Shimmer.
I powiem ci, w Dortmund był jeden też, poszedł za przeszło 6 tysięcy.
Mhm. Mhm. A żeście byli w Dortmundzie?
Nie, myśmy tu nie byli, tylko wiem, koledzy byli.
A, koledzy byli.
I za 3000, po 3000 poszły bindacza.
A to jakaś aukcja była?
Tak.
Co tu teraz masz?
Samiec.
Samiec.
Ten, miałem go w ręku, tego gołębia, perfekcyjna budowa.
Bindacz.
Bindacz, właśnie bindacz jest, nie?
No.
<laughs> Ale tam są te stara jego linia, co takie szymle wiem, że wychodzą.
Też, też.
Jansens? Połóż tutaj może, ja tu sobie...
Weź sobie tutaj.
O, Eddie Jansen, nie?
No.
Ja, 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 ja.
I tam są gołębie też z DiCaprio, nie? Od Van
Ja, ja,
Tak.
Dijk'a, nie? W tych gołębiach, nie?
DiCaprio, jawohl, jawohl.
Co ciekawe. I ten, dlatego jest ten kolor, a tu jest o, po synie właśnie 0,43.
Tak. No.
Ale piękny samiec jest, nie?
Tak.
So.
Ale kolor ma za tymi Eddie Jansen, nie?
Ja.
Tak.
Piękny gołąb.
No masz, tu jest też Pytman, ta ten, córka Domen.
Mhm. Piękne plecy. Mhm.
No Superdomen to najlepsza para była, nie? Co pamiętam tego 0,43 to miał z córką Superdomena chyba, nie?
Tak. No.
Rudi von Ried.
Dobra.
Rudy van Reet.
Rudy Van Red tutaj
No, van Reet.
Zeig mal, zeig.
też bardzo popularne gołębie w tej chwili.
Syn Pitbull.
Z Pitbulla, o właśnie, Pitbull.
No.
O, szczerze mówiąc, tu na wspólnych gołębnikach teraz te gołębie się nawet pokazały z Rudy Van Red, no.
Pokazują bardzo dobrze.
No.
Bardzo dobrze się pokazują.
No.
Samica.
Mhm, samica.
No nareszcie bynajmniej jedna samica.
A ja jeszcze moją tą nakrętką sprawdzę. <laughs>
<laughs>
No, ale to się sprawdza tą nakrętką.
Tak.
Super gołąb.
Jetzt brauchen wir die da hinten.
Okej, także.
Teraz tamtego potrzebujemy.
A, i dla przykładu tutaj żeśmy jednego gołębia, ja wyjmę.
Czekaj. A to jest ten stary, nie? Szwejda.
Ne, die hat er jetzt auch.
Tutaj jednego gołębia żeśmy właśnie dorosłego, z tych co są dostępne, ale piękne gołębie.
Tak, z 22 roku.
A, z 22 nawet gołąb.
No.
Piękna, a to samica?
Samica.
Piękna samica.
Bardzo ładna.
To z jakiej gołębi? Połóż tu ten rodowód.
No to są, weź sobie nagraj tu, bo nie wiem, czy znają koledzy.
Mhm.
Ty.
Beberham. Ale jak kupował, to czym się sugerował? Jaki gołębi szukał?
Was?
Wo du gekauft hast, was hast du für Tauben gesucht?
Bo to takie z Ripper, Neuhaus. Widzę tu Helmut Schulz.
Welche Tauben du gesucht hast?
Aus aktuellen, die gut fliegen. Deswegen habe ich.
Aktualne, które najlepiej latają.
Aha, nie patrzał jakby na jakieś kolorowe
Ja.
Nie.
rodowody, tylko na typowo na gołębia.
Tak.
Aha, tu.
Die gebe ich nur weg, weil ich reduzieren will. Nicht mehr so viel.
No właśnie widzę, że to chyba po lotnikach, tak?
Tak. O, ty, to były jego do rozpłodu.
Mhm.
Ale że on rozpłód tak bardzo mocno zmniejsza.
A tu widzę, że nawet o tu gołąb 13 na 13 robił.
Ja, super Weibchen.
Mhm.
Takich nie dostaniesz właściwie.
Guck mal, von 22.
Mhm.
Siehst du?
No ja habe ich schon
Mhm.
Ganz jung, ja.
gesagt.
I to po gołębia kupił, ale w ogóle nic, nic.
Guck mal.
Nie miał czasu.
Piękne gołębie.
Ah.
To mówią masełko, nie?
Fajny, fajny jest w ogóle w ręku, nie? Jako weźmie.
Te wszystkie, jak tu żeśmy wyciągali z tych klatek i kilkanaście chyba jest tych starszych gołębi, nie?
No. Tak.
Auge mal.
15, ne?
Was?
Von die Alten. Hast du mitgenommen.
Mhm.
15.
Mhm.
Mhm.
Aber richtig,
Ale naprawdę bardzo ładne gołębie.
die für mich sind eigentlich gewesen.
I to przeważnie z lotników są, nie? Z tego co tu widzę, nie?
Tak, tak. Specjalnie kupione były do rozpłodu. Normalnie.
Żeby do krzyżowania z tymi inbredami pewnie, co?
Tak, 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 tak.
Mhm.
I normalnie to były tylko
Jeszcze może taką przekażemy przy okazji taką informację, że ja to potwierdzę, że te gołębie, szczególnie zinbredowane od Reinharda, parować nie na drugiego inbreda, tylko na gołębia o takie jak on kupował po lotnikach, czy na swoje, nie?
swoje. Tak.
Na gołębie niezinbredowane. W ten sposób najszybciej się dojdzie, żeby coś dobrego, fajnego wychować.
Do sukcesu, tak.
No, bo ja tu też Sporo gołębi tu od Reinharda testuję i na przykład po 3 czy po 4 latach, nie, jakby nie podobały mi się gołębie z Vandenabeele, a jak włączyłem je do hodowli, to nie ma nic lepszego po prostu, nie?
No, ale ja ci zawsze mówiłem, Vanabele potrzebują 2 do 3 lat, zanim ten gołąb się rozwinie. Ale ty mi nigdy nie wierzyłeś.
I one dojrzewają, bo one na stare loty, znaczy na młode specjalnie się nie pokazują, ale jak dojrzeją te gołębie, to rzeczywiście są z budowy perfekcja, nie?
No. Nie. Tak.
I potrafią szybko latać, nie? I ten.
No zresztą co będziemy się... Ty wiesz, że ja Vanabele za mocno też nie lubię.
No, także zapraszamy na aukcję.
I w ogóle na te stare gołębie, bo to jest naprawdę, mają koledzy i koleżanki taką opcję, że takich gołębi w ogóle by nie dostali. One są, nie doszliby do tych gołębi. To jest tylko to, że on likwiduje ten rozpłód.
No. Że on sobie je gdzieś tam na jakiś od kolegów kupował, tak? Czy na jakichś targach, tak?
Tak, tak. Od kolegów. Od kolegów?
Takie perełki po prostu, nie?
Tak.
Du kannst auch mal sagen, dass man die zur Messe gehen.
Wyszukiwał i naprawdę z budowy to gołębie są perfekcja.
Messe müssen sie fahren wir auch nicht mehr. Zur Messe fahren wir auch nicht mehr, kannst du auch noch sagen.
Haben wir doch schon gesagt.
Ja, gut.
Także,
Już nie mówiąc o ile płacił za nie, nie? Bo to o tym nawet nie mówimy, nie?
no nie. To nas nic nie obchodzi.
<laughs> No ale jest okres przedświąteczny, może przy okazji jak zbliżają się święta, opublikuję ten filmik, może jeszcze nawet przed świętami, żeby hodowcy mieli co przez święta oglądać i się zastanawiać.
No. Także
<laughs> Także ja ze swej strony życzę wszystkim wesołych świąt, zdrowych przede wszystkim, szczęśliwego nowego roku.
my też. Frohe Weihnachten, ne?
Oh, wünschen wir auch.
Ja, no.
I dużo sukcesów.
I dużo sukcesów, nie? Także
Guten Rutsch, guten Rutsch.
Dobrego, szczęśliwego nowego roku.
no.
Ja.
Także gołębie są naprawdę przygotowane do rozpłodu, idealne.
I tak, bo już jest ostatnia szansa teraz te gołębie kupić, bo już nie ma.
Można ewentualnie na salmonellę zaszczepić. Tylko teraz, bo nie będzie ani dowożonych, ani na targach was nie będzie.
Nie. Nigdzie, na żadnych targach nas nie będzie.
Podejrzewam, że tylko część tych gołębi nawet na aukcję wystawimy, bo tu właśnie przez to, że wcześniej was nie było, to hodowcy do mnie sporo dzwonili, ja już mówię, kurczę, dzwonię non-stop tutaj do Tadeusza, ale wiem, że chory, no to też go nie chcę tutaj wysilać, żeby, ale już teraz do sprawności dochodzi, nie?
No wiesz, on zawsze śpi.
<laughs>
No już się mogę tą ręką trochę tak, wiesz.
No. No ale dobrze, po udarze, żeby dojść tak szybko do zdrowia, to w Polsce byś pewnie nie doszedł.
Ale jeszcze potrwa. No.
Kto wie, czy byś, <laughs> jak to mówią, od spodu nie wąchał kwiatków, czy jak to tam mówią, nie?
No nie. No musiałem wszystkiego się uczyć, nie?
No.
Rozmowy musiałem się uczyć, chodzić musiałem się uczyć, ręką nawet nie mogłem ani palc.
Bo to ty dostałeś na lewą stronę jakby, tak?
Cała lewa strona poszła.
No teraz musisz dbać o siebie, nie? Ale rehabilitację przeszłeś.
No dbam, dbam, tabletki wpieprzam.
Także życzymy wszystkim powodzenia z tymi gołębiami.
Tak.
Zachęcamy do nabycia i dobrego lotu wszystkim, nie?
I dobrych sukcesów i na drugi rok powiedzą, co dobrego uchowali.
No, także pozdrawiamy jeszcze raz wszystko.
Pozdrawiamy.
No, dobry lot.
Dobry.